No i witam wszystkich. Kolejny dzień, kolejne poszukiwania. No i kolejny mostek do eksploracji magnesem. Tutaj przede mną to już jest ostatni most przed elektrownią w Skawinie. Właśnie został mi jeszcze ten mostek i jeszcze przedostatni został mi mostek, ale druga strona tak jakby brzegu, tylko niestety nie było skoszone tam, a tu widzę, że jest fajny dostęp. Autem stanąłem też w fajnym miejscu. Także zobaczymy, co przyniesie dzisiejszy dzień. A dzień naprawdę jest mega, jak na październik naprawdę jest pogoda rewelacyjna. Dobra, biorę sprzęt, zabieram się do roboty. Do pierwszego jakiegoś fajnego znaleziska. Jakiś kawałek rury obciętej albo jakiś dekielek. Simmering się trafił. I inne paści. Coś tu mamy. Przyciągłem do brzegu, ale mi puszcza na trzcinie. Jest. Kawałek rury. Może od barierki. Pręt żebrowany. O. Zaraz to wyciągniemy. A, mamy. Ponownie pręt. O kurde, jaki wielki. Masakra.
No i w końcu się udało przyciągnąć do brzegu. O coś tu trochę waży. Nie wiem, co to jest w ogóle. Jakaś blacha. O kurde, trochę. Kawałek samochodu chyba. Kawałek samochodu. Albo od jakiejś łodzi. Ale nie, to mi wygląda na samochód. Tu ma tą od strony wycieraczek chyba. Tak. Zakończenie, czyli maska. Jakąś maskę chyba wyłowiłem. Nie wiem. Nie wiem, ale się dowiem. Okej, na bok na razie. Jakiś dekielek. To coś chyba jest. Jest śruba. Taka śruba hakowa. Na razie idzie słabo. No ale jeszcze jest druga strona. Coś idzie, coś jest. O. Kurde, ile carów.
Ulica Strażacka. Tak, tak. Tabliczka z ulicą Strażacką. Ulica Strażacka. Z początku myślałem, że to parapet, a to jest tabliczka. Akurat tutaj ten mostek, gdzie jest, to akurat jest na Strażackiej, także pasuje. Pewnie komuś się nie spodobało i wyrzucił. Dobra, na bok. O, coś tu ciągnę. Coś idzie. Coś idzie i to ciężkiego. Opa, co to jest? Podwozie od auta. Już widzę. Tak jest. No zawsze to coś. O, coś tu mamy dużego. Zaś samochodówka. Tak jest. To będzie jakiś Mercedes zderzak chyba. Tu jest od lampy chyba. Miejsce tak jest. Albo jakiś man stary. Stalowy zderzak. I taka nakrętka. Jeszcze takie wrotki znalazłem. Rolki, wrotki. Takie malutkie. Ok, biorę to wszystko pod auto i idę na drugą stronę. Tam zresztą jest ścieżka, trasa rowerowa w sumie tam jest. I całkiem bym się nie zdziwił, jakby był może i rower jaki. Także wszystko możliwe.
Naprawdę pogoda jest petarda dzisiaj. Luks. Podobno mówią, że ostatnia z takich fajnych pogód dzisiaj. Dobra, zostawiam to wszystko pod samochodem. Idę na drugą stronę. No, coś jest dużego. Coś jest dużego. A co to kurde jest? Kurde, gaśnica. Gaśnica, pewnie od barki. Dziurawa. He, ale jaja. A magnes mi łapnął za łapkę, za rączkę tu. Także tego nie mógł uciągnąć, bo jest lakier napełnione wodą. To była chyba gaśnica proszkowa. No to pięknie, dobra. Jedziemy dalej. Kawałek roweru. <clears throat> Ok, ja już kończę. Więcej z tego mostku już nie wycisnę. A tu mamy wszystkie te znaleziska, co znalazłem. Mamy tak, samochodówkę. Kilka elementów jest. Tabliczka z ulicą o nazwie Strażacka. Kątownik. Kawałek rowera. Tak jak mówiłem, że tam będzie rower, no i znalazłem. <laughs> Trochę jest zezarty jak nie wiem, no ale jest. Liczy się, że jest. Trochę drobnicy we wiaderku. No i mamy tą gaśnicę proszkową. Na pewno z barki wypadła, bo tutaj kursują. No i tyle, no nie ma się co chwalić. To był taki skromny, szybki wypadzik. Akurat na ten mostek, bo mi akurat ostatni został.
A jeszcze mam kilka jeszcze ciekawych, fajnych miejsc. Także na pewno jeszcze coś wyłowię. Dobra. Dzięki wszystkim za oglądanie oraz za uwagę. No i do następnych poszukiwań. Trzymajcie się.